Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No i zobaczymy tutaj krótki filmik znowu z Universe Expedition. Tym razem nam się odblokowało Challenge Mode, a więc takie przypuszczam, że będzie trudniejsze wyzwanie, choć jak widzicie już dwa pierwsze stage przeszedłem, powiedzmy na te trzy gwiazdki. No i wygląda na to, że po prostu mają tutaj różne warunki, żeby te gwiazdki spełnić. W pierwszym było to, żeby żaden tutaj bohater nie padł w trakcie walki, w drugim, żeby skończyć walkę w minutę. No i zobaczmy pokrótce, jak to będzie dalej. Tutaj jeszcze odblokowały się dodatkowe achievementy, a więc tu chodzi o to po prostu, ile tych gwiazdek zdobędziemy, odblokujemy sobie walutę, no i w sklepiku wykupimy, co potrzeba. Tutaj jest, żeby pokonać, no ciekawostka, więcej niż 12 przeciwników. To nie są summonery, więc skąd ich się tu weźmie 12? Zaraz się przekonamy, jak to mogłoby wyglądać. Warunki oczywiście, a jest jeszcze, będą się pojawiać przez cały czas i żeby w 180 sekund ich tutaj załatwić. No dobra, zobaczmy, bo tu w ogóle drużyna przeciwnika wcale nie jest pięcioosobowa, ale tu co najmniej sześcio i to bardzo mocno tutaj zatankowana, że tak powiem, czyli właśnie dwóch tych Eurionów, też Gariusy, no to wiadomo, jak to wygląda, i z tyłu Tamar, więc one będą tutaj chciały kontrolować moich. No to zabijamy ich? Nie, oni się chyba odradzają, tak czy inaczej. Ciekawy jestem, jak to się skończy, ale fajnie, że każdy stage ma jakieś inne warunki. Ważne też, żeby moi jakoś tu przetrwali. Ja mam tutaj cały czas moją drużynę, której używałem Fame Under, więc ona, tak jak widzicie, no oparta właśnie na lodzie tutaj, ale też ma sporo kontroli w sobie. Jest Ripeka z przodu. No i ilu oni zabili tych przeciwników? Czy tam się ich 12 pojawiło?
Wygląda na to, że tak. To było tylko 180 sekund i jest ok. Czyli znowu wracam do głównego ekranu i zobaczymy, jaki będzie kolejny stage. No to nie jest jakieś to 200 milionów damage'u teraz musimy zadać. Ale tu mamy, no ciekawe, bo tu mamy harpie, więc akurat no to nie jest drużyna pod harpie. Tu mamy harpie razem z tymi swoimi wispami, minionami, duszkami, ale można sobie przetestować. Tutaj widzieliście przycisk ten redeploy, czyli jeżeli wynik końcowy będzie niesatysfakcjonujący, no to po prostu można sobie jeszcze drużynę raz ustawić albo ją no, w jakiś sposób podmienić, przestawić i tak dalej. Więc zobaczymy, jak sobie poradzą, jak będą trzy gwiazdki, to w zasadzie, choć drużyna nie jest pod bossa tutaj ustawiona, no to nie będę musiał jakoś specjalnie ich tutaj zmieniać. No ale te 200 milionów powinni tutaj próbować wbić, więc zobaczymy, jak im pójdzie. Zobaczymy jeszcze później, jakie są warunki na innych stage'ach. No, może bitwę też zostawię na koniec odcinka dla chętnych, a pokażę Wam jeszcze, jak moja drużyna właśnie z Fey Meander wygląda. Już jest taka część sezonu, że pewnie większość z Was właśnie te meandry skończyła. No w tej nowej odsłonie było tam aż 300 tych poziomów, ale fajnie, bo oni sobie mogli sami to farmić. No ale jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, no to zobaczę, jak ja zbudowałem tą drużynę, no bo to już na tych rzeczywiście późniejszych stage'ach nie zawsze było tak różowo. No, sporo polegało też na RNG, więc jak wyświetlę Wam sprzęt tutaj, to zobaczycie, że ja też na tym bazowałem, no bo niektóre stage musiałem po prostu powtarzać, żeby to RNG się ułożyło jakoś pozytywnie. No dobra, tutaj mamy bitwę, no tak jak tam było ograniczona do 180 sekund, to tu chyba z 5 minutek, co prawda jest szczęśliwie ta prędkość razy 3, ale nie wygląda na to, żeby oni tą harpię zabili, ale mają jej tylko wbić tam właśnie tą tutaj wyznaczoną liczbę damage'u, więc pod koniec walki przekonamy się, jak to rzeczywiście wygląda i czy trzy gwiazdki będą. Potem przejdziemy do następnego stage'a. Pokażę Wam, jak ci moi wyglądają tutaj, a potem sobie jeszcze powalczę, no ale już tak rzeczywiście no bez jakichś tam specjalnych merytorycznych wynurzeń. No może i by tą harpię dobili, bo tutaj coraz mniej ma tego zdrowia, a została minutka. Tylko że ona się jeszcze shielduje. Nie mam tutaj bohatera, który te shieldy jakoś ściąga, więc no tak na ostrzu noża tutaj można by powiedzieć, czy ona jeszcze się tu wybroni, czy nie. W każdym bądź razie z tego co widzę, to te wispy się odradzają. No nie, jest jeszcze shield na koniec, więc może być ciężko, ale póki co, jak te walki toczę, to jeszcze nikt z moich nie zginął. No zabili tą harpię jednak i skończyli walkę, więc myślę, że damage'u zadali tyle, co potrzeba. Mamy kolejne trzy gwiazdki, więc obawiałem się trochę, że tu będzie na razie trudniej. Wcale nie wykluczam, że jeszcze gdzieś na tych kolejnych poziomach, bo zostało ich 4. Zobaczmy przynajmniej warunki. Tutaj znowu jest, żeby żaden bohater nie padł. Tutaj jest, aha, czyli tu już są powtórzone takie, co były, żeby w 60 sekund to wykończyć. Tutaj będą się pewnie odradzali, tylko już może jest, a tutaj jest wampir, a nie harpia tutaj na koniec. No i tutaj jeszcze wyświetlę Wam tych moich bohaterów. Wzrasta tutaj pewnie resistance i wymagana accuracy. Tak, no i Ripekas oczywiście świetny czempion. Chciałbym go mieć na jakimś tam wyższym poziomie inspiracji niż jeden, ale on mnie akurat omija, choć można go zdobyć z różnych źródeł. No i właśnie, no i on ma tutaj ten stun set, tak, czyli Holy Hunter set, ale w każdym bądź razie przy trzech elementach tutaj może tutaj oszołomić przeciwników. No i biorąc pod uwagę jeszcze ten jego ultimate, kiedy zarzuca ich wszystkich właśnie tymi debuffami, tworzy to no całkiem niezłą taką jednoosobową kontrolną jednostkę, która ich kontroluje. Jego napędza Thorin, który też leczy rzeczywiście moją drużynę, troszeczkę ich też, że tak powiem, inspiruje, przywracając im energię, no bo ma ten Puppeteer set, więc tak to wygląda.
Tutaj jeszcze leczy, gwarantuje właśnie tutaj niewidzialność i jeżeli właśnie Ripekas jest przed nim, to jego tutaj boostuje. No tutaj Fame Under trzeba było się solidnie zabezpieczyć. To jest akurat Losenia, ale do zabezpieczeń mam Felosję, która również tutaj ma tym razem właśnie ten trójuszasty set i tutaj on podwyższa damage na przeciwnikach. Tutaj wracamy do Loseni, która też ma stun set, kolejny stun set, więc im więcej, tym lepiej, ale ona też jakby z tym swoim accuracy tutaj implikuje frost na przeciwnikach, co stanowi i ma też oczywiście Witch's Remain, dobrą taką tutaj no powiedzmy podwaliny pod atak Ostera, który już jest zrobiony jako nuker, więc on tutaj ma set typowo ofensywny, no jakiś tam atak, crit rate, crit damage i tak to mniej więcej wygląda. Ta drużyna właśnie pozwoliła mi tutaj zdobyć Fame Under, te wszystkie 300 poziomów, o które wspominałem. Natomiast no tu widzicie na przykład przy tym warunku, który jest, żeby żaden z moich nie padł, to przydają się i shieldy Feloshi, i to leczenie Torina. No i teraz musimy sobie tylko się tutaj z nimi w jakiś sposób uporać. Ta kontrola bardzo mi się tu podoba. Zobaczcie, ile na przeciwnikach jest debuffów. Praktycznie cały czas prawie, że mają na sobie 6, no czasami mniej debuffów, więc no pomaga takie ustawienie drużyny. I mamy kolejny questik wypełniony. No i ja sobie teraz już jakby to jeszcze dokończę. A niekoniecznie po raz drugi, skoro się udało. Kliknąłem redeploy, a wracamy na mapkę. Idziemy do następnego questa. Mamy ich tu jeszcze 9. Tu trzeba się szybko z nimi uporać, więc może akurat takie ubranie całej mojej drużyny no niekoniecznie jest tutaj dobre, ale zobaczymy, jak to będzie, zwłaszcza że po stronie <laughs> przeciwnika podwójna Ta Elsibri, które by chciały kontrolować tutaj moich jak najbardziej. No i mogą, tu może być duże RNG, tak? Bo jeżeli te moje stansety zadziałają, tudzież właśnie jakieś rzeczywiście, no jeszcze, o, tu już się pojawiają na niektórych moich takie te duszki, te debuffy z Elsibri, no mają 20 sekund, żeby je wykończyć, wtedy misja zostanie spełniona, no nawet w 40 się udało, no ale z nimi to nigdy nie wiadomo. Nie mam tego czempiona niestety u siebie, a bardzo bym chciał tą Elsibri mieć, ale to jest ekskluzywny czempion, znowu redeploy kliknąłem, więc no ciężko, ciężko go trafić, a na pewno w drużynie z kolei arenowej bym go wrzucił. No zobaczmy, jak teraz 12 przeciwników tutaj będą się znowu tutaj spawnować, więc troszkę inny skład. A tu są te Asilie, no to one mają z kolei zabezpieczenia przed debuffami. Właśnie Asilii też nie mam, to są tacy czempioni, których mi najbardziej brakuje. Asilia nie jest co prawda ekskluzywnym czempionem, ale też jest w gronie tych supportów, tych najlepszych, więc no też by się przydała. Też by się przydała w drużynie. Byli bossowie, które te najlepsze drużyny tą Asilię tutaj wymagały, żeby była, no ale jakoś to obszedłem, tak, bez Asilii też się da grać. Już teraz oszczędzam kostki na przyszły sezon. No, szybko ich wykończyli, czy ich było tam 12 w tak zwanym międzyczasie. No jest, chyba podświetliła się gwiazdka. No i ostatnia bitwa chyba, tak, przede mną, a więc jeżeli ona pójdzie dobrze, no to nie było to trudne wydarzenie. Odbierzemy sobie potem nagrody. Zobaczymy, jak z wampirem, bo to też nie jest drużyna pod wampira, ale no widzicie, jak nie musiałem ich tutaj zmieniać, no to została mi ta sama na wszystkie te stage. Oczywiście gdyby tych trzech gwiazdek nie było, no to bym sobie ich podmienił. No i zobaczymy, jak z tym wampirem im pójdzie, bo on tutaj będzie teraz zaraz do tego ultimate'a swojego dojdzie. Uderzy mocno, no ale tak aż nie widać, żeby tak bardzo mocno to było. Zresztą ma decrease atak na sobie. Moi też tutaj są shieldowani przez Felocię, więc No, przetrwali, przetrwali i mam nadzieję, że tak będzie do końca walki. I tutaj rzeczywiście ostatnie zadanie zrobią na 3 gwiazdki. Później zbierzemy plony tej właśnie całej ekspedycji. Pójdziemy do sklepiku, choć chyba generalnie tutaj no, więcej można zarobić niż wydać, przynajmniej na te co cenniejsze nagrody w tym sklepie. Już tam większość rzeczy wykupiłem właśnie po tych ekspedycjach, tych questach z Normal Mode, a teraz z tej zaawansowanej, no zobaczymy, już chyba dokupię resztę. No tutaj właśnie Losenia do połowy została zredukowana. On też z tego co widzę troszkę tego max HP już zabiera, więc można by powiedzieć, że drużyna się w miarę upływu walki słabnie, tak czy inaczej. No ale zanim on do tego ultimate'a dojdzie, to w zasadzie są już podleczeni i też na szczęście zashieldowani. Nie ma tutaj ustawionych jakoś specjalnie tego właśnie czasów użycia skilli, więc walczą sobie praktycznie jak chcą. Co ciekawe, zauważam, choć jest to dla mnie dziwne, że Oster czasem wyprzedza Losenię, chociaż jej ten skill Ultimate ma znacznie w sumie krótszy właśnie tutaj czas tego przeładowania niż Ostera. Nie wiem, z czego to do końca wynika. Czasami na sztywno próbuję to wpisać, ale widzę, jak ją czasami wyprzedza. No i to nie jest wtedy dobre, no bo nie ma jeszcze frostu rzuconego na przeciwników, więc ten jego atak w tym wypadku byłby słabszy. No cóż, taka dygresja, obserwacja tutaj, wypełniając ten czas walki, bo została minutka. No i wygląda na to, że mam nadzieję, że przetrwają i zadadzą tyle obrażeń, co potrzeba. Więc nagrody do zgarnięcia. Takie wydarzenie, no na szybko do zrobienia, ale nagrody oczywiście chętnie przygarnę, zwłaszcza że po tych wszystkich summoningach no, <laughs> jest już tutaj mało ich tych kostek i kryształków. No a ten sezon drugi też się zapowiada ciekawie i też tam, no ja teraz w sumie odrabiam straty, jak wiecie, bo jakoś szczęścia nie miałem w tym pierwszej edycji gry, żeby jakoś sobie dużo tych ekskluzywnych czempionów zdobyć. W zasadzie to większość tej pierwszej edycji grałem bez nich zupełnie, aż Ozula trafiłem chyba w sezonie trzecim czy czwartym dopiero. No i teraz mam szansę sobie tutaj dzięki tym gwarantowanym banerom trochę ten mój team uzupełnić właśnie o tych czempionów. No dobra, wygląda na to, że się coś nie skończyło, bo mamy tutaj not achieved, a więc nie wiem dlaczego tak, more than ten. No to tu będę musiał pokombinować. No nie wierzę, że tak nic nie zadali, więc coś tutaj nie do końca działa. Tu w każdym bądź razie z questów można sobie poodbierać nagrody i zostanie mi ten jeden do kombinowania, a z Wami się już tutaj powoli pożegnam. Dajcie znać w ogóle, jak Wam się tu rzeczywiście to wydarzenie podobało. No 3000 punktów, więc jak widzicie, tu już mogę resztę dokupić rzeczy i w zasadzie wszystko wydam, nawet tutaj nie muszę specjalnie dodatkowych rzeczy zarabiać. Tu ile tego będzie? 1500, no zostanie złoto do wykupienia, ale złoto mnie tak średnio interesuje. No dobrze, ale ja sobie i tak to spróbuję zrobić. Może wezmę po prostu jakiś team z wampira, zobaczę, jak to wyjdzie. A z Wami się już żegnam. Taki miał być krótki filmik, a trochę się rozgadałem i tutaj powalczyłem. Trzymajcie się, cześć.